Słuchaj, e, zbliżyli, jesteśmy w trakcie programu. Jest prawie 55 tysięcy ludzi na kanale Fame i jest na linii trener bonusa BGC Eryk. Którego serdecznie witam. Halo, halo. Witam, witam. Siema, Eryk. Masz możliwość, żeby z nami porozmawiać. No, pierwsze moje pytanie, e, które, które ci zadam, to co w ogóle sądzisz o tej sytuacji, która się wydarzyła? Znaczy przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że słabe zachowanie z waszej strony, że nie zapraszacie mnie na takie spotkanie, ja... W sensie, mładzę, że... w sensie, żebyś był w studio z nami? Tak, najbardziej no, żeby normalnie porozmawiać twarzą w twarz, nie chodzi tutaj o to, żeby robić teraz jakieś dymy, tylko normalnie porozmawiać bez emocji, nie? Czy ty, Amadi, zgadzasz się na face to face? Up? Tylko, że jak mam, kurde. To może inaczej. Ja ogólnie się zgadzam na to z mojej strony, bo chcesz, żebym ja też w tym uczestniczył, tak? Chciałem właśnie, żeby coś takiego było. Ale jak mam patrzeć na tego gościa na żywo, to naprawdę nie wiem, jakiś, nie mówię o pieniądzach, ale chciałbym jakąś nagrodę. Bo ja się tego gościa w ogóle nie boję. Chodzi mi o sam fakt, że, że jak mam patrzeć na, na jego twarz na żywo, to po prostu chciałbym jakiś prezent w postaci bustu. W jakikolwiek sposób. Bo wiecie, chodzi o to, że ja no, mogłem nie być przygotowany na jakikolwiek telefon i był na sali nie odebrałbym go, a wiecie, jak reaguje internet i mógłbym być od razu uważany za, nie wiem, że jestem tchórzem, że się boję odebrać, boję się konfrontacji słownej i coś w tym stylu, a to nie chodzi o to, nie? Dobra, Bano, no to, to, to Powinno to być jakby wcześniej planowane, nie? To Eryk to w, no to ja, ja mam generalnie bardzo proste pytania, bo tutaj nie ma co drążyć gdzieś tam tego głębiej. Jak... Jakie jest Twoje zdanie na temat tego, że w jednym wywiadzie mówiłeś, że się tam poślizgnąłeś, że, że generalnie Ferrari nie ma zasad w momencie, gdy sam uderzasz mu liścia pierwszy, gdzie na kamerach ewidentnie to widać, no a później, no i widać, że to nie było poślizgnięcie się, no chyba że dalej zostajesz przy wersji, że, że się poślizgnąłeś. Ja super, że w ogóle mogę w jakikolwiek sprosu, sposób sprostować to wszystko. Znaczy, ja sprostowałem to wcześniej na story, ale wiadomo, przez swoje zasięgi, no nie mam jakby możliwości dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. Eee, no co do tej sytuacji, no. Pierwszy uderzyłem, fakt, poniosłem emocje. Ale uderzyłem z konkretnego powodu, znaczy, może to nie jest konkretny powód dla wielu osób, ale za słowo, które zostało powiedziane, uderzyłem z otwartej, pięści, z otwartej ręki. Bo gdybym tak naprawdę chciał mu coś zrobić, to bym uderzyć od razu z pięści, nie? To też trzeba wziąć pod uwagę co to było A to... za słowo? Chodzi o ty spierdalaj, tak? No no spierdalaj, no bo skoro, no dobra, tam było doszło tam między nami do zgrzytów jakiejś tam miałem podczas tej rozmowy, no ale już oszły, emocje poszły i poszły, poszedł tam cios otwartej ręki, ale ludzie mi piszą, że ja jestem, no nie będę mówił jakiegoś słowa, ale że no, nie umiem się bić czy cokolwiek, ale tak naprawdę gdybym chciał go znokałtować czy cokolwiek, to bym nie bił z otwartej ręki, tylko uderzył go na brodę no i by się skończyło, jakby się skończyło, nie? I to by miał tak samo... No ale później moim... już zacząłeś uderzać z zaciśniętej pięści przecież. Moim zdaniem... Nie przerywaj mi ziomek, proszę. Moim zdaniem miałoby to jeszcze gorszy jakby odbiór, bo był uważany, że uderzyłem go z pięści od razu i by na przykład usiadł, nie? A co do tych wszystkich wywiadów z tego wszystkiego, no faktycznie no poniosły mnie emocje. Powiedziałem to w emocjach, nigdy nie udzielałem tego wywiadu, więc no, nie ma coś, też się co dziwić, a wiadomo jak łapie wszystko internet. A co do tego podknięcia to chciałem powiedzieć... poślizgnięcia, przepraszam. Chciałem powiedzieć, że miałem na myśli potknięcie, a to, że się przejęzyczyłem, przejęzyczyłem no po no, pierwsze, pierwsze co mi przyszło na myśli, ciągnąłem to dalej, bo faktycznie myślałem, że po ciosie, który doszedł przypadkowo, zaznaczam przypadkowo, no emocje poszły, no i myślałem, że się poślizg, potknąłem, a to, że powiedziałem poślizgnąłem i internet to złapał, no to wiadomo, i działa internet, ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że po jednym ciosie, po drugim ciosie na ziemi, wstałem i tak czy siak chciałem się bić. To też trzeba wziąć pod uwagę, nie? Więc to nie był wcale ciężki lokal tak mi zarzucacie? Czy tam przypisujecie? No dobra, no a jesteś w stanie po podać jakąś genezę tego, że do Amadeusza znowu, tym razem na ważeniu Hajlik, podbiłeś, gdzie oplułeś Amadeusza, gdy był z dziewczyną kiedyś na gali. Jest dużo rzeczy, które nie zostały wyjaśnione, i wiesz. I e, na przykład to, moim, z, moim zdaniem, o e, wiesz, Kolesia, który jest e, ze swoją kobietą na gali, e, no nie należy też do przymiotu osoby, która e, ma zasady. Nie? nie wiem, czy. Tak, u... ale trzeba wziąć też pod uwagę, to była Madeusz troszkę. no... Koloryzujesz to wszystko. Nie było tak, że ja szedłem i cię po prostu plułem, Tylko powinieneś się przyznać te, do tego, co do mnie mówiłeś, nie? I co do mnie krzyczałeś, stawałeś, coś, myś, bo byłem za barierkami, tak siak, nie mogłem ci nic zrobić, a Kłam doskonale to. wiedziałeś z boku, że... Sam strona, tego chciałeś i... w takim razie, ty mała kurwo! Słuchaj mnie, psie, mała. za to kłamstwo możesz mi naskoczyć, człowieku. Czekałem, aż zaczniesz farmazonić, chciałem być miły, siedziałem tu skromnie, nie chciałem do ciebie tu ja ale kurwa, zacząłeś teraz kłamać, to wjeżdża władca piekieł. człowieku. Ale... Kurwa, popi... stary, zaprzeczyłeś sam sobie, sam sobie w każdym zdaniu w wywiadzie, okej, okay, zrozumiałeś później, że jesteś debilem, bo myślałeś, że to nie jest nagrane, nic by mnie do ciebie nie zakozaczył, gdybyś nie zaczął kłamać, gdybyś nie zaczął kłamać, że ja do ciebie krzyczałem, jak ty byłeś kurwa z bandą i dlatego was wyrzucili z gali, człowieku, napierdoliłem cię w cztery sekundy, chłopie, ty chcesz się spotykać, konfrontować, tłumaczyć, tłumaczysz się z tego, że cię kurwa najebałem w cztery sekundy bo jebana, ale bym cię zgniótł. A to czemu tego nie zrobić? No to, to no bo proszę. Bo to zrobiłem, no, nie kopnąłem cię w mordę na ziemi, tylko i wyłącznie dlatego, żeby cię nie zabić, bo bym ale poszedł może, siedzieć, ej, no dobra, człowieku. Tyś, ale... czaiś, ty mówisz, że wstałeś i chciałeś bić dalej. No dobrze, ale w OKTAGONIE już by to sędzia przerwał, a na ulicy już bym, ja to skończył butami. Ale tej, no mówisz o braku emocji, a krzyczysz do mnie przez telefon, bo wiesz, że ci tak naprawdę nic nie mogę teraz zrobić, tak Kurwa, samo... Ty już mi coś zrobiłeś, nie człowieku, na. w tamten weekend, nic do ciebie nie miałem, ale skłamałeś teraz, ale że niby krzyczałem i cię gdzie przerywasz, tak przerywasz nie mi. było, głąbie. Przerywasz mi, przerywasz mi, no, to se... No nawijaj. No teraz nawijaj, chodź. Nie, bo chodzi o to, że nie rozumiem po prostu czego. Ja potrafiłem się przyznać do błędu tego, że na przykład popełniłem jakiś tam błąd podczas wywiadu, a ty nie potrafisz się przyznać do tego, że w, nie w emocjach czy czymkolwiek No dobra, Eryk, ale i krzyczałeś do mnie, mam na to świadko, ziomek, nie będę mówił nazwisk, ale mam na to osobę, która była przy tym i potrafi powiedzieć to, że krzyczałeś do mnie, jak ja przechodziłem obok ciebie i obok twojej kobiety na na gali, więc czemu teraz płowiesz? Co, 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 co krzyczała Madeusz? Co krzyczała Madeusz? Nie pamiętam, co no nie słowo słowa wam nie powiem, bo znowu mnie złapiecie za jakieś słówka. No I najlepsze jest to, to jest najlepsze, bo pamiętam to jak dziś z tej gali, że jeszcze tak stawałeś do mnie jakieś buziaki, takie żeby mnie zdenerwować mnie po prostu, no i taka jest prawda, no, zrobiłeś to celowo, robiłeś, no, Stare, ale oczywiście tego się ja nie przyznasz się tego z bandą ja, za co was przecież. wyrzucili z tamtej gali, bo się, się agresywnie zachowywali. Jest to, najlepsze jest to, że ty twierdzisz, że ja niby stałem z bandą y, na tym y, po tej całej gali i czekałem na tą, tak? Nie, bo na tak gali to było, na gali, na gali. Pod Nie, gali. Mówisz, że stoję za, po, po całej gali stałem i czekałem z bandą. Jak ja mnie wyrzucili wcześniej, to jak mogłem za tą stać? No to wcześniej, tak? no to wcześniej cię wyrzucili w takim razie, no. To, to, już, to jest jakaś Więc formalność, w którym momencie cię wyrzucili. I po drugie, twoje zachowanie jest mało profesjonalne teraz, bo cały czas twierdzisz o normalnej rozmowie, chcesz normalnej rozmowy użyć. Tak, ale że okay. patrz, ja się po prostu zdenerwowałem, jak, wiesz jak, dlaczego. ale nie przerywaj mnie, bo ja cię przerywam. No ale ja cię przerywam. Okej, okay, w porządku, uszanuję twoje. zasady. nie szanujesz, bo nie przerywasz mnie, ja co przed ja ciebie Nie szanuję mówię twoje spokojnie. zasady. No, no jesteś plenerfuję, bo teraz myślisz, żeby mnie wyprowadzić na uwagi, ale przecież Ci się nie uda niestety. Nie, no mówię, że uszanuję twoje zasady. Nie przerywam ci. Okay. Nawiję. No okej. I chodzi o to, że nie potrafisz się do niczego przyznać, bo zobacz... Czyli do czego? Ja, ja popełniłem błąd. Powiedziałem, że poślizgnąłem na tym, na kamerze, wow, teraz ludzie popali, super, mam, piszą do mnie cały czas jakieś głupoty o poślizgnięciu, fajnie, naprawdę mnie to ruszało. Chodzi o to, gościu, bo zawsze działałeś na mnie jak płachta na byka, bo jesteś na tym i próbowałeś mnie... No dobra, Ale no to nawijaj, kurwa. No dobra, no, chciałem się no, odnieść. Nie przerywaj mi, bo ja do Cię normalnie mówię, więc mi nie przerywaj też. No, Dobrze, ja, po, powiedz, powiedz do końca, Eryk, i damy, Medusza na odpowiedź. Chodzi mi teraz o to, że skoro jesteś tak pewny tego, że mnie zbiłeś i że mógłbyś to zrobić w każdej chwili, znowu mnie zgaśc, jak powie to, to dlaczego nie chcesz przyjąć ze mną walki albo chociażby sparingu jakiegoś, ja mogę przyjechać do ciebie, masz teraz walkę, nie ma problemu, ja mogę przyjeżdżać, być twoim sparing partnerem do walki, pomóc ci się przygotować w taki sposób. Czemu wszystkiego unikasz, bo ty doskonale wiesz, że to był przypadek. Ale Ja uniknąłem cię wtedy, jak mnie uderzyłeś, to poszedłem jak dzik w żołędzie, Wiesz, skłamałeś Ej. nawet, że cię trafiłem przypadkowo. Przypadkowo na ciebie poszedłem na pełnej po tym, jak mnie uderzyłeś i cię zgasiłem? Chłopie, przypadkowo, to żeś nie odleciał na drugą stronę świata do krainy, okay. o której nie masz zielonego pojęcia, bo cię nie kopnąłem w mordę, jak upadłeś na ziemię. Nie kopnąłem cię kickiem takim, jakim kopnąłem Polaka. A wiesz, czemu się wkurzyłeś mnie w momencie? bo nie krzyczałem wtedy do ciebie. Nie krzyczałem do ciebie wtedy na gali i przez to, że żeś skłamał, to postanowiłem, że troszeczkę z tą pojadę. Dzisiaj nie chciałem kozaczyć, siedziałem tutaj skromnie, dlatego żeby Zabieram. ludzie mi nie zarzucili kozaczenia, bo po prostu nie mam ochoty, żeby teraz mi każdy gadał, że kozaczę, bo cię trafiłem. Pr Widać to, jak naprawdę siedzisz bez emocji i co drugie słowo na mnie mi i mi ale no, dobra. No ale teraz chyba ja mówiłem, czy nie? No teraz. Yy... No, ta, no ale nieważne. No, kłócie się powiem, o to przerywanie, bo przecież to yy, aż, aż tak sobie nie przerywać, żeby tam, tam cały czas overspomować w tym, nie. Tak, tylko chodzi o to teraz, że ja normalnie odebrałem ten telefon jakby w celu, no po pierwsze nie wiedząc za bardzo o tym wszystkim, ale w celu o normalnej rozmowy bez jakichś emocji, a ty przerywasz mi cały czas, bo doskonale wiesz, że masz większą grupę odbiorców i tak czy siak ludzie pójdą za tobą. No ja dobra. ci powiem szczerze mówiąc, ty na mnie działaś jak płachta na byka, stary. Pamiętam jak e, przyszedłeś wtedy do tego fame house'u i stary zacząłeś... Robić rzeczy, które by, byłeś z swoją grupą, ze swoją bandą i robiliście rzeczy, które nie były mówione. Podczas sparingu bokserskiego mnie kopnąłeś, tu gadasz mm -hmm. o zasadach, nagle mnie uderzyłeś, później nakłamałeś, cały czas kłamiesz i stary naprawdę ty mnie drażnisz. Przy mojej dziewczynie na mnie wtedy naplułeś, później chciałeś mnie nabi pobić z bandą, dlatego was wyrzucili, a ja byłem sam i stary pit, i kolega to... mały, taki malutki, nie pamiętam jak on się nazywał, ale też wiem, że ćwiczył sporty walki, napisał wtedy jakieś też głupoty do, do mojej dziewczyny, stary, ja cię naprawdę nie szanuję, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, ja się tą brzydzę jako człowiekiem. Nie dlatego, że, że teraz mnie uderzyłeś, po prostu, brzydziłem się tobą od początku za to, jak, jak, w jaki sposób próbowałeś się na mnie wybić i w jaki sposób ze mną zawalczyć i próbowałeś mnie upokorzyć. Tym razem próbowałeś mnie upokorzyć i próbowałeś mnie upokorzyć wtedy, a jedyną osobą, którą upokorzyłeś jesteś ty sam. Naprawdę ja się z Tobą brzydzę, stary, i nie chcę mieć z Tobą nic wspólnego. Dlatego powiedziałeś, aż bok zdrowi, że jeśli ja mam siedzieć i patrzeć na Twoją mordę, bo działasz na mnie jak płachta na byka, to kurwa niech mi chociaż zrobią jakiś bust, nie wiem, Twitcha, Amadeusz Ferrari albo Instagrama, bo, bo po prostu żygać mi się chce, jak o Tobie myślę. Ale pomogłeś mi w promocji tym, że po prostu zakozaczyłeś się, a ja Cię zgasiłem. Już? Tak, wypowiedziałem się. Najebiście. Chodzi teraz mi o to. Że po pierwsze, czemu bredzisz, że ja, niby, chodziłem po gali i szukałem się z moimi kolegami, gdzie doskonale wiesz o tym, że szedłem za tą sam, bo jeszcze ze mną chodziła cały czas ochrona, bo chciałem sam tą z tą wyjaśnić wszystko. I to z brednią kompletną to, że ty mówisz, że ja, niby, czekałem za tą bandą. To jest bzdura. To jest kompletna bzdura. I to jest rzecz, którą wymyślasz i znowu robisz pod siebie, bo ty robisz wszystko pod siebie, zacznijmy od tego. To było bardzo no dawno na drugiej gali, gali, nie wiem, Boxdel też przy tym był, nie, eee, nie wiem, czy będzie pamiętany, ale przecież była taka sytuacja, że ten, że. Nie było to oficjalnie powiedziane, no ale kurwa były, Przecież bo ja, ja to pamiętam stary. Nie tylko nie, jego wyrzucić, ekipę wyrzucić. Dlaczego ekipę? E, bo ekipa się że do że, że była, było coś takiego, że i e, trener Konik e, niezbyt pałał sympatią do Amadeusza i razem z chłopakami to, to wyglądało tak jakby, wiesz, jakby was spuścić na Amadeusza to prawdopodobnie źle by się to skończyło, nie? No ja to pamiętam i to, wiesz, bez powodu Krzysztof Zadymka AKI rozpara, nie wyrzuciłby też waszej, tego waszego, no, waszego narożnika po I prostu. Pamiętam Tego małego chłopaka, jak coś brzydkiego pokazywał Eryzny. do mojej dziewczyny. Teraz i, I teraz jeszcze jedna rzecz. Mówicie mi, że jakby, że ja byłem wiadomeką bandą, a się trzech Zacznijmy od tego. To po pierwsze. Po drugie, nie goniłem cię z moimi kolegami. To, że oni gdzieś chodzili na przykład, na przykład, nie wiem, na ciebie cisnęli czy cokolwiek, to już mnie to nie interesuje, bo co to no, ale... w moim interesie wiesz. Trzecia rzecz, ja szedłem ze sobą sam. Doskonale nawet jest, mógłbym podać jedną osobę wiarygodną, mocno. Która, z którą cię spotkałem, gdy trenowałeś wcześniej? No, masz, na... ja wiem. I po pierwsze nie byłeś Ty sam człowiek. Tylko z to rzyska, bo nie, bo nie o, o to, z pewnego klubu poznańskiego. Tak. Wtedy ja i... rozgrzewałem się z nim przy walce. No więc jak mogłeś mnie zaatakować przy trenerze, który był Ale czy to ty... mój trener? Bo, bo to był kiedyś mój trener? I wiem o tym, później. I. I on powiedział, że mam ci dać spokój, że ci nie zdenerwować przed walką, bo ty nie chcesz mieć jakichś problemu z No ]kolwiek... bo ja się rozgrzewam przed walką. No, ale ale ziomek, ja ci nic nie zrobiłem przed tą walką i doskonale to wiesz, nawet do ciebie tam nie potrzebuję, gdy się rozgrzewałem. Wtedy nie, dlatego nie, nie mówię śmialiśmy... o tej sytuacji i nie mówię o tej Jesteś... sytuacji, tylko mówię o sytuacji później, za którą was wyrzucili i Jeszcze się śmialiśmy z trenerem, że mamy cię zostawić, bo, no, bo po co takie problemy? A ja mówię, no dobra, i mówię, poszedłem folera i potem się stała cała ta sytuacja, że siadłem do narożnika, no i powiedziałeś, co powiedziałeś, za to dostałeś Lemę po prostu na, na twarz, nie? Nie na twarz. A, no, na twarz. No nie myśli. wiem, czy na twarz, no plułem ciebie, po prostu no, myślisz, że patrzę, gdzie nie wiem, na ucho czy ci to plułem. Nie wiem. I kolejna rzecz, dobra, jak chodzi o tą samą sytuację z tej gali, no. No dobra, może niepotrzebnie przyznaję się do tego, poniosłymy też emocje, ale słyszałem słowo spierdalaj, to jest tak samo jak ty mówisz, że ty na mnie hey. tak działa. Ja na Ciebie tak działam, nie przerywaj mi teraz. To że to ja na Ciebie tak działam. No ty nas zadziałałeś tak samo na mnie, ja cię uderzyłem z liścia na tak zwaną ogarkę, dobra, to nie było jakby wśród, nie wiem, yy, tak naprawdę, może nie było to super zachowanie, okej, okay, przyznaję się do tego, ale nie mów tego, że ty, ty mnie teraz nie wiadomo jak zbiłeś, bo gdybym ja chciał cię tam usadzić, to bym cię uderzył z pięści, a nie z liścia i zrozumiał, to Ale później uderzałaś pięściami, to prawda? Ale ziomek, no uderzyłem cię z liścia i to od razu mnie poleciałeś. Ale dlaczego, do... ale później po liściu uderzałeś ale... z pięściami? Daj, daj mi dokończyć. Uderzyłem cię z tego liścia i od razu do mnie poleciałeś, więc tak naprawdę nie miałem żadnego czasu na reakcję czy cokolwiek. I obojętnie, czy to by był pan no Mike Tyson, czy nie wiadomo kto, dostałby taki cios na brodę i by padł. I zrozum to w końcu. A skoro jesteś tak pewny siebie, no to ja ci daję tak propozycję cały czas. A nie, nie, Dobra, nie, nie, Panowie, ten telefon kończymy, bo no, kurde, to będzie wiecie, gadanie cały czas w kółko, ja bym się chciał tym tylko samolot. Tak ostatnią rzecz, Eryka. Przed tą sytuacją, dlaczego tak bardzo pragnąłeś w ogóle walki ze mną? Co ci takiego zrobiłem? No, nie nienawidzę cię. Kompletnie uważam, że jesteś, jesteś hipokrytą, jesteś farmacjoniarzem, a przede wszystkim udajesz gangsteraczego, czego nie kompletnie nie lubię. Rozumiem, a ty a, jesteś moim tak. przeciwieństwem, tak? Robisz z siebie... Ale nie, ja nie, nie, mówię teraz o mnie, mówię o tobie. Nie, udajesz nie wiadomo kogo, ja chcę po prostu teraz ci przede wszystkim przez tą sytuację, która ma miejsce, udowodnić ci, gdzie jest twoje miejsce po prostu. I dobra, dotrafiłeś trafiłeś mnie, okej, no trafiłeś mnie, okay. no, no przyznałem się do tego. Czyli no, przegrałeś nie, ze mną bójkę? A jaką bójkę? Chłopaki, mamy jeszcze trochę Aha, angel, nie było, i jeszcze mamy inne Jeśli telefony. Ja jak patrzysz lustro i wolisz ja nie pamiętać tej rzecz. sytuacji? To ja okej. Okay. Ja Ludzie rzecz. ci przypomną o nich. Jeśli nie no przegrałeś tak, bójki, i pytasz warsztat. o jaką bójkę. Dobrze, ostatnia, ostatnia rzecz ze strony Ryka i kończymy rzecz. telefon. I to jest właśnie wykorzystywanie większość zasięgów i doskonale wiecie, chłopaki, jak to działa, bo to nie, ja nie biorę sobie tego teraz no, nie wiadomo komu. Ty nie możesz tego zaakceptować, jak nie wierzysz, to odcisz sobie. ale nie przerywaj mi kurwa. Ale ty nic nie mówiłeś teraz. Chcę coś powiedzieć, cały czas to mi przerywasz. Yy, I doskonale wiesz o tym, skoro jesteś, byłeś tak pewny tego wszystkiego, to dlaczego potem przede mną uciekałeś? Ja poszedłem za tą zaparkim, to czemu ci już nie było i wielką wyjdzie do szpitala? A mnie nie interesowało to, że ty sobie okay. I z... na to pytanie, na to Słuchaj pytanie nie. Amadeusz y, odpowie już po y, rozłączeniu. Dzięki. A za... Jeszcze? Dziękuję za ten.